I zaczęło się Triduum Paschalne. Święte trzy dni, kiedy Jezus zaprasza nas do tego, byśmy uczestniczyli w Jego tajemnicy męki, śmierci i Jego zmartwychwstania, by mieć udział w Jego cudownym zmartwychwstaniu. Dzisiaj Wielki Czwartek. Jezus zaprasza nas na salę wielką, usłaną, przygotowaną, gdzie pragnie spożyć z nami wieczerzę. Dzisiaj Jezus także Ciebie zaskoczy. Będzie chciał Tobie obmywać nogi. Może zachowasz się tak jak Piotr i powiesz: Panie, nigdy nie będziesz mi umywał nóg. Jezus powie, że musimy się obmyć, żebyśmy mogli mieć udział w Jego tajemnicy zbawienia. Może powiesz tak jak Piotr: Panie, nie tylko nogi, ale i ręce, i głowę. Wy już jesteście czyści, powie do nas dzisiaj Jezus. Dlatego też przyjdź i z radością odpowiedz na zaproszenie Jezusa, by przyjąć Jego święte ciało, by pić Jego świętą krew, by mieć udział w Jego tajemnicy zbawienia. Jezus czeka dzisiaj na Ciebie, by dać Tobie siebie jako pokarm. Czeka każdego dnia na Ciebie na Eucharystii, którą daje nam poprzez dar kapłaństwa. Czeka za każdym razem na Ciebie tutaj, w tabernakulum.